Na pewno przez ten cały rok szkolny było wiele trudnych momentów, które dotyczyły pewnie poszczególnych sprawdzianów, ale widać, że daliście radę i jak zawsze mówimy, koniec wieńczy dzieło. Tym dziełem dzisiaj i waszym wspólnym sukcesem jest uzyskanie stypendium. Jeżeli chodzi o stypendia, to już od kilku lat staramy się nagradzać najlepszych uczniów. Udało mi się namówić Radę Gminy do tego, żeby corocznie przeznaczać określoną kwotę pieniędzy na stypendia dla najzdolniejszych uczniów i młodzieży w gminie Wierzbinek. Jak dzisiaj z pewnością widzieliśmy, tych uczniów jest sporo, bo stu dwudziestu z terenu gminy Wierzbinek otrzymało stypendia pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia. Najwyższe to tysiąc złotych, drugiego stopnia osiemset i trzeciego stopnia sześćset złotych. Na siedmiuset trzydziestu uczniów na terenie gminy Wierzbinek myślę, że jest to spora grupa, która otrzymała czerwony pasek, a zarazem stypendium. Mam nadzieję, że w przyszłych latach również będziemy kontynuować te wszystkie dzieła, bo myślę, że koniec wieńczy dzieło, a takim dziełem z pewnością jest docenienie młodego talentu. Jest to w pewnym sensie też zachęta dla dzieci, dla młodzieży, żeby starali się uczyć, bo uczą się przecież dla siebie. A my jako organ prowadzący, jako wójt gminy Wierzbinek, Rada Gminy, staramy się tych uczniów wspierać i mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze bardziej to zachęci dzieci, żeby szły w ślady swoich koleżanek i kolegów i się bardzo dobrze uczyły, z czego z pewnością my będziemy zadowoleni, zadowoleni będą rodzice, dziadkowie, całe rodziny, a Polska będzie szczęśliwa, że ma takich zdolnych obywateli.
Jest sporo dzieci, młodzieży, które są absolwentami naszych szkół, poszły do liceów na terenie całej Polski, to dość renomowanych, bardzo sobie dobrze radzili czy radzą. W tej chwili są na różnych studiach, czy to uniwersytetach, różnych uczelni i doskonale sobie radzą. Kończą różne najróżniejsze studia, profesje, idą dalej w świat i są naszą wizytówką, powiedziałbym, są ambasadorami gminy Wierzbinek.